W aplikacji AutoCAD często zdarza się, że musimy wybrać obiekty, które są schowane za jakimś innym obiektem, czyli mówimy, że są niżej w stosie. Jeżeli chcemy wybrać taki obiekt schowany, no to są na to dwie metody. Pierwsza, troszkę starsza, klasyczna, druga, nowsza, bardziej chyba intuicyjna i wygodniejsza. Zacznijmy od tej starszej metody. Mogę najechać na wybrane miejsce kursorem, a następnie przytrzymując klawisz Shift uderzać spację tak długo, aż podświetli się obiekt, który rzeczywiście chciałbym wybrać. W danym momencie mogę kliknąć i wybiorę obiekt, na którym mi zależało. Z tym, że w trakcie przytrzymywania klawisza Shift i klikania spacji muszę uważać, żeby wskaźnikiem myszki nie ruszać. Jest na to troszkę lepsze rozwiązanie, tak jak wspomniałem, metoda druga bazuje na narzędziu wybór cykliczny. Muszę włączyć ikonkę na dole, czyli wybiorę sobie tutaj wybór cykliczny i zwróćmy uwagę, w tej chwili to narzędzie jest wyłączone. Jeżeli nie modyfikowaliśmy skrótów klawiaturowych w AutoCADzie, no to klawiszem Ctrl-W, kombinacją klawiszy Ctrl-W możemy sobie to narzędzie również włączyć lub wyłączyć, nawet bez dodawania tej ikonki tutaj na dole do paska stanu. Jeżeli ta ikonka jednak jest, to wystarczy ją kliknąć i teraz ta funkcja działa. Co ona robi? Zobaczmy. Kliknę w tym miejscu. Już przed kliknięciem widać przy kursorze taki znaczek nakładających się kwadratów, który symbolizuje i podpowiada, że w tym miejscu program widzi więcej obiektów w stosie. Jeżeli kliknę w tym miejscu, to program wyświetli mi listę obiektów, które mogę wybrać. Wystarczy przejechać do wybranego elementu, kliknąć pojedynczo na wybranej pozycji, a program ładnie zaznaczy obiekt. W tym przypadku jest to punkt zaczepienia wymiaru widocznego tutaj po lewej.